Dzień dobry! Za nami tydzień pełen wrażeń. Zakończyły się wybory, zakończył się festiwal PZKO, a nawet woda w Olzie powoli opada, bo opadów coraz mniej. Jak kształtowała się nasza prasa pod presją deszczu oraz gorących tematów, przekonają się Państwo już za chwilę w kolejnym odcinku Jednym tchem. Zapraszam! Weekend rozpoczęliśmy z przytupem od Igrzysk Lekkoatletycznych. Organizatorem była Polska Szkoła Podstawowa w Karwinie. Najbardziej obawiano się pogody, lecz żaden deszcz nie może zatrzymać młodych sportowców przed zdobywaniem kolejnych rekordów. Na stadionie w Trzyńcu walczyło w sumie 375 lekkoatletów. Igrzyska to taki letni odpowiednik zjazdu gwiaździstego. Czy to zima, czy to lato, do kolekcji będzie złoto. Chyba że chodzi o festiwal PZKO, bo ten był biało-czerwony. Cóż to był za bal, to znaczy festiwal, na którym bawiło się ponad 3000 osób. Działo się i wszystkiego było pod dostatkiem. Trzyniecka Werk Arena zdała egzamin tak samo zresztą jak organizatorzy. Był to pierwszy festiwal PZKO, któremu przewodniczyła obecna pani prezes Helena Legowicz. Tak, zdecydowanie. Redakcja Głosu przyznaje pani prezes złoty medal.
Masz nowe skarpetki?
Tak. Tymczasem w Cieszynie dzieje się coś dziwnego. Od pewnego czasu w mediach pojawiają się zdjęcia wzgórza zamkowego z masztem radiowym w tle. O co chodzi? Otóż okazało się, że tak może w przyszłości wyglądać cieszyński krajobraz, gdyż pewien operator telefonii komórkowej upatrzył sobie Gród Cieszyńskich Piastów jako miejsce wyjątkowo odpowiednie dla zbudowania takiej metalowej wieży. Mieszkańcy Cieszyna powiedzieli wyraźne nie i od razu zabrali się do spisania petycji, która powinna zablokować budowę przekaźnika. W tym całym ambarasie jedno jest pewne: Wzgórze Cieszyńskie jest idealne do wybudowania wieży, ale nam, mieszkańcom, zdecydowanie wystarczy ta jedna wieża piastowska. Natomiast nad Ostrawicą mają pojawić się czerwone piętrowe autobusy. Wypisz, wymaluj autobusy wycięte z przewodników turystycznych dotyczących Londynu. Władze Ostrawy postanowiły turystów industrialnego miasta rozpieszczać widokami z nieco wyższej perspektywy. Proszę jednak pamiętać, że Brexit to nie jest początek likwidacji londyńskiego taboru autobusów miejskich. Te ostrawskie będzie trzeba jednak kupić, czyli będą nowe, a to już zupełnie inna bajka. To taki szczyt klimatyczny w samym sercu hutniczego miasta.
A gdy turyści zechcą coś zjeść, mogą skorzystać z pożywnej jajecznicy, na przykład w Sibicy, gdyż miejscowi członkowie PZKO przyrządzili jajecznicę XXXXXL. W sumie potrzebowali 301 jajek. Okazuje się, że sztuką nie jest samo wbijanie jaj, lecz umiejętne mieszanie, by zachować odpowiednią konsystencję. Wiadomo, ani za rzadko, ani za grubo, ani za twardo. Tak w sam raz. Dziennikarz terenowy J. Różycki, który był na miejscu, nawet wieczorową porą potwierdził nasze przypuszczenia. Jajecznica była pyszna. Była, bo szybko się zbyła. Nie tak szybko, bo przez najbliższe 4 lata będą podróżować nowi europosłowie do Brukseli. To ich nowe miejsce pracy. Będą decydować o ważnych sprawach, na przykład ile powinien ważyć kilogram, jak długo powinna trwać minuta i tym podobne. Oby nie zadecydowali o maksymalnej ilości jaj w jajecznicy, co to, to nie, bo my, mieszkańcy tej części Śląska Cieszyńskiego, lubimy jajcarskie klimaty. Tak czy owak, wyniki wyborów jak zawsze nie zadowoliły każdego. Szczególnie krytycznie do wyników odnoszą się ci, którzy nie wzięli udziału w wyborach. Taka nasza tradycja narzekania.